Bardzo często słyszę od kobiet, że ciężko im znaleźć idealnego mężczyznę. I mimo tego, że te kobiety są czasem bardzo mocno atrakcyjne, mają atrakcyjne cechy charakteru dla mężczyzn, mają ciekawe życie, dobrze zarabiają, są wrażliwe, są uczynne. Innymi słowy, są dobrym materiałem dla mężczyzny na to, by mógł się z taką kobietą ożenić, czy mógłby się do niej zbliżyć, ofiarować jej swoje serce. I bardzo często problem nie leży w tym, jak kobieta wygląda, co robi, jaką ma osobowość i kim jest, ale problem leży w ich postawie, w ich mentalnym nastawieniu. Problem leży w wewnętrznych konfliktach, w negatywnych przekonaniach, a w zasadzie bardziej w ograniczających przekonaniach. I to właśnie one nie pozwalają otworzyć się w pełni tym kobietom, zaangażować w związek i co gorsza, właśnie takie negatywne przekonania odpychają mężczyzn. Dzisiejszy świat bardzo promuje kobiecą niezależność i kobiety starają się uniezależnić od mężczyzn. Chcą wszystko robić same. Chcą zadbać o swoje finanse, chcą same wysprzątać cały dom, chcą same wszystko zreperować, naprawić drzwi, wymienić okna, samemu przenosić meble, posprzątać piwnicę, poodkurzać mieszkanie, zająć się dziećmi, naprawić samochód i wszystkie inne obowiązki, które w rzeczywistości tak naprawdę powinny należeć do mężczyzn. Nie ukrywam, że być może mężczyznom taka postawa może się podobać, bo w końcu może założyć ręce za głowę i nic nie robić. Jednak druga strona medalu jest taka, że mężczyzna nie czuje się wtedy potrzebny, nie czuje się doceniany, nie czuje się wyjątkowy, że to, co on mógłby zrobić, jest niezastąpione, że on jest niezastąpiony. I widzisz, kiedy kobieta robi wszystko za niego i stara się być niezależna, on czuje się niepotrzebny, czuje się niewartościowy. I to jest poważny błąd. To jest jeden z błędów, który powoduje, że mężczyźni nie chcą angażować się właśnie z kobietą, która ma takie nastawienie. Mężczyźni chcą czuć, że mogą uszczęśliwiać kobiety, że mogą być przydatni i potrzebni. Kolejną rzeczą, którą dostrzegam, jest fakt, że kobiety z jednej strony chcą związku, ale z drugiej tak nie do końca. To znaczy chciałyby mieć kogoś, z kim mogłyby iść do kina, ale w zasadzie tak mężczyzny to nie potrzebują. Generalnie sama świetnie sobie daje radę, jak będzie mężczyzna, to będzie, ale jak go nie ma, też jest dobrze. I te kobiety zwykle mówią, nie jestem zdesperowana, nie potrzebuję mężczyzny, ale jak będzie, to go wezmę. I właśnie taka postawa powoduje, że mężczyźni nie są nimi zainteresowani. Bynajmniej nie ci, którzy mogliby się zaangażować, którzy mogliby zbudować z nimi udany związek. Oczywiście trudno jest zrezygnować ze swojej niezależności, jeśli od małego czy przez lata mówi nam się, że właśnie taka postawa powinna być rozwijana. Możliwe, że nasza mama na przykład rozstała się z tatą i powiedziała, że swojej córce, Że trzeba uważać na mężczyzn, bo mężczyźni wszystko zabierają, że lepiej być niezależną i nie zwracać na nich uwagę, samemu dbać o wszystkie potrzeby, bo jeśli ty tego nie zrobisz, to nikt tego za ciebie nie zrobi. I to powoduje, że z jednej strony kobiety wysyłają sygnały, że nie potrzebują mężczyzny, ale z drugiej, że potrzebują pewnych rzeczy, które dzięki nim osiągną. Na przykład nie chcą stałego związku, ale potrzebują intymności. Nie chcą w pełni się zaangażować, nie chcą, by mężczyzna przejął obowiązki, ale chcą z kimś wychodzić do kina. Wiele negatywnych przekonań, lęków przed bliskością, lęków przed zranieniem powoduje, że kobieta przestaje być otwarta na mężczyznę. I przez to staje się dla niego mniej atrakcyjna. Mężczyźni uwielbiają otwarte, uśmiechnięte kobiety, które mogą uszczęśliwiać, którym mogą coś oferować i które przyjmują to, co mężczyzna może jej dać. I co równie ważne, doceniają to. Doceniają wysiłki mężczyzny, nawet jeśli czasami bywają lekko nieudolne, to nie zwracają uwagi na negatywne strony tego, tylko je chwalą. Jeśli podświadomie boisz się angażować w związek z jakichś powodów, to automatycznie twoja postawa względem mężczyzny nie będzie otwarta, nie będzie przyjazna, nie będzie wrażliwa, a to są właśnie cechy, których mężczyźni szukają. I automatycznie mężczyzna, choć być może będzie pragnął od ciebie seksu, intymności, to z drugiej strony będzie się od ciebie oddalał, ponieważ nie widzi w tobie cech na potencjalną partnerkę. I nie mówię to po to, żeby usprawiedliwiać mężczyzn. Mówię to po to, żebyś mogła zrozumieć, jak się różnimy w postrzeganiu. W postrzeganiu związków, w postrzeganiu relacji, w sposobie myślenia, funkcjonowania umysłu, wyrażania potrzeb i ich doświadczania. Więc jeśli chcesz znaleźć mężczyznę, musisz się na niego w pełni otworzyć, dać mu szansę. Dać mu szansę, żeby się wykazał. Dać mu szansę, żeby cię uszczęśliwił, żeby cię zadowolił. W ten sposób mężczyzna poczuje się dobrze i będzie chciał robić tego więcej, a twoje serce zacznie powoli się otwierać przed tym, by budować szczęśliwy związek.